We Lwowie otwarto wystawę Włodzimierz Dzieduszycki i jego muzeum. Ekspozycja przygotowana z okazji dwusetnej rocznicy urodzin hrabiego Włodzimierza Dzieduszyckiego przywraca pamięć o człowieku, który całe życie poświęcił przyrodzie, nauce i kulturze. Po raz pierwszy od ponad czterdziestu lat publiczność ma szansę zobaczyć tysiące bezcennych okazów.
Dzisiaj otworzyliśmy wystawę, która poświęcona dwustoleciu Włodzimierza Dzieduszyckiego. Te okazy, które, które tu widzimy i mamy możliwość dzisiaj oglądać, to wszystko zebrane w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, w większości przez Włodzimierza Dzieduszyckiego i pracowników jego muzeum. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku muzeum jest zamknięte i ponad czterdzieści lat nikt nie widział tych okazów.
Włodzimierz Dzieduszycki, arystokrata, wybitny mecenas, miłośnik przyrody, działacz społeczny, założył Muzeum Przyrodnicze w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku, które było jednym z największych na dawnych Kresach. Wystawa została zaaranżowana tak, by przenieść zwiedzających pod koniec dziewiętnastego wieku. Ekspozycja to efekt współpracy Muzeum Przyrodniczego, Muzeum Etnografii, Lwowskiego Muzeum Historycznego. Jej realizacja była możliwa dzięki wsparciu Instytutu Polonika, Fundacji Trzy Trąby oraz Związku Rodowego Dzieduszyckich herbu Sas.
Włodzimierz Dzieduszycki był budowniczym mostów. Nie był co prawda inżynierem, ale budował mosty między ludźmi. Przekazał nam dziedzictwo, które łączy. On działał w czasach, które wcale nie były łatwiejsze niż te, w których my żyjemy. Działał w czasach, kiedy i Polska, i Ukraina nie miały niepodległości. I mimo wszystko zrobił wiele dobrego. Zrobił rzeczy wspaniałe, które naprawdę z wielką <laughs> trudnością można zmieścić w jednym życiorysie. A jednak wybudował Muzeum Przyrodnicze, zgromadził niesamowite zbiory etnograficzne, odkrył dla świata Huculszczyznę, był organizatorem polskich salonów, czy krajowych salonów, jak wówczas mówiono, na wystawach w Paryżu, w Wiedniu, na wystawie krajowej we Lwowie.
Ekspozycja składa się z trzech części: przyrodniczej, archeologicznej oraz etnograficznej.
Ogólna koncepcja wystawy polega na tym, żeby te działy, które były w ekspozycji Muzeum imienia Dzieduszyckich, od nowo pokazać w tym samym pomieszczeniu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, początek tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Muzeum imienia Dzieduszyckich był likwidowany władzą radziecką, a zbiory etnograficzne i archeologiczne były wycofane z tego muzeum.
Nadal losy ułożyły się w różny sposób. Kolekcja archeologiczna trafiła do Muzeum Historycznego, a kolekcja etnograficzna do Muzeum Etnograficznego.
Wystawa Włodzimierz Dzieduszycki i jego muzeum zostanie otwarta dla publiczności już niebawem. Organizatorzy planują, że potrwa co najmniej pół roku, a jeśli zainteresowanie będzie duże, zostanie przedłużona.